Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Graba, a przed wami niesamowita, jakże wciągająca, pełna pościgów, akcji, wybuchów, krwi, przemocy i w ogóle wszystkiego gra o nazwie Papers, Please. Gra jest obecnie w fazie beta, możecie ją sobie pobrać i przetestować, bodajże jest na Steam Greenlight, ja gdzieś wam linki oczywiście w opisie umieszczę. A tak już teraz serio, Papers, Please jest powiedzmy symulatorem kontrolera ruchu granicznego. Brzmi ciekawie, prawda? Zobaczycie w ogóle, <laughs> jak to wszystko wygląda. Nie, ale naprawdę, to jest właśnie ta gra. Tutaj jest jakieś wprowadzenie, jeszcze nie ma obrazków, coś tam się stało, że że granica została otwarta dla przyjezdnych. Jesteśmy kontrolerami z państwa Arstocka, coś takiego. I tutaj będziemy kontrolowali ruch na przejściu granicznym. Jak widzicie, informacja, właśnie otwarto ten checkpoint, także wszyscy się cieszą, hura! Jest rok 1982, zmierzamy do pracy. Widzimy tutaj jakiś policjant pilnuje tego przejścia, masa ludzi, cała kolejka, która chce się dostać tutaj na naszą granicę. I zobaczmy, witamy na naszym nowym posterunku, pla pla pla. Teraz możemy przyjmować tylko mieszkańców tego państwa, Arstotzkana. Także musimy sprawdzać dokumenty, tak wygląda ten paszport. Zaraz zresztą zobaczycie co i jak. No i my oczywiście musimy kontrolować, czy tutaj ktoś nam przypadkiem nie oszukuje. Dobra, wzywamy ludzi. Pracujemy od 6 do 6. Papers, please. Paszport się zgadza, bo to jest to. Teraz trzeba wszystko kontrolować. Ja tutaj wezmę sobie jeszcze taką ściągawkę, mapę regionalną i muszę sprawdzać, czy miasta się zgadzają. Zobaczmy. Orwęcz Wonor. Jest coś takiego. Mail zgadza się, zdjęcie się zgadza, data się zgadza. OK. Approved. Dajemy paszport i przechodzi ta osoba przez granicę. Wołamy następną osobę. Tutaj z czasem dochodzi coraz więcej rzeczy do sprawdzania. Musimy coraz więcej rzeczy sprawdzać. Tu już widzimy, ten paszport nie należy do narodowości, która nas interesuje. Deny i spadła gościuwa. Niesamowita. Widzicie te pościgi, te wybuchy, prawda? To, co tutaj się dzieje. Chociaż gra sama w sobie jest dość ciekawa i nie powiem, ona jakiś tam potencjał ma. Jestem ciekaw, co tu potem będzie się jeszcze działo.
W każdym razie też możemy sobie wyobrazić, jak ciężka jest praca takiego kontrolera, bo tutaj naprawdę jest masa rzeczy do sprawdzania. Okej. Data się zgadza, miasto się zgadza, zdjęcie się zgadza, okej. Czyli dajemy approved. Proszę bardzo, witamy w Arstotzka. Oczywiście, jeżeli coś źle skontrolujemy, to dostaniemy potem opieprz od naszych przełożonych. Papers, please. It was a mistake to open this checkpoint. No, przyszedł, powiedział, co wiedział i poszedł. Naprawdę kolejka jest ogromna, także widać, że tutaj strasznie dużo ludzi chce się dostać do tego naszego państwa. Female jest, dobre, wszystko się zgadza, zdjęcie te samo, miasto się zgadza. Witamy, witamy w domu. Tak w ogóle można tutaj dopisać się do listy mailingowej i w zamian za to można umieścić swoje imię i nazwisko w tej grze. Także to jest też ciekawa opcja, jeżeli byście chcieli. No wystarczy się bodajże do newslettera zapisać, tam potem trzeba jakieś swoje imię i nazwisko podać i możecie się znaleźć w tej grze. Chyba wyboru portretu nie ma żadnego, ale to nic. Teraz widzicie zarobki, zarabiamy, tutaj jeszcze food i heat. Mamy, to jeżeli ja dobrze rozumiem, tutaj po prawej stronie to jest nasza jakaś tam rodzina, którą musimy utrzymywać. Płacimy im za ogrzewanie, za jedzenie. Jeżeli tego nie będziemy opłacać, no to oni gdzieś tam potem będą na przykład chorować, będzie trzeba im kupić leki albo będą głodować itp. itd. Gdzieś tam te nasze stosunki, czy ich może stan się pogorszy. To, co jest po lewej stronie, nie wiem, to pewnie jakieś w późniejszej fazie jakieś rzeczy dojdą. Okej, tak się kończy dzień pierwszy, także idziemy spać i rozpoczynamy drugi dzień. W tej chwili będziemy wpuszczali wszystkich, nie tylko mieszkańców tych rdzennych, że tak powiem, ale będziemy wpuszczali wszystkich zainteresowanych, musimy tylko kontrolować wszystko, bla, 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 bla. Okej, inspect mode mamy. Dobra. Także mamy możliwość inspektowania. Możemy to wszystko sprawdzać sami, albo mamy właśnie maszynę taką inspektującą. Inspektującą, co ja w ogóle gadam. Dobra. Zobaczmy, czy to się zgadza. Czekajcie, chcę miasto. No correlation. Aha, dobra. Na jakiej zasadzie to sprawdzić? Wiecie, chodzi mi o to, żebym mógł miasto sprawdzić z... Żebym nie sprawdzał za każdym razem o tutaj w tym. No bo to jest jednak trochę uciążliwe. Sprawdzam. No ale to jest to miasto właśnie.
Czekajcie. Basic rules, dobra. Kifto. W każdym razie witamy. Bo to na pewno będzie o wiele szybciej, kiedy ja będę z tej maszyny korzystał, która mi pomoże tutaj gdzieś sprawdzić, jak to wszystko powinno wyglądać. Dobra. Maglorian, Antegia. Tylko nie wiem, w jaki sposób najlepiej sprawdzić. Matching data. O, ale zobaczcie, jest... Już ten dowód jest nieważny, znaczy ten paszport. Nara. Dzisiaj jest inna data, on miał w ogóle z początku roku. Do początku roku ten paszport. Więc widzicie, nie jest łatwo. Trzeba to wszystko sprawdzać. Matching data, ok. Zdjęcie się zgadza. Female się zgadza. Tu nie ma korelacji. Nie wiem, jak to, na jakiej zasadzie to sprawdzić. No dobra, kij w to. W każdym razie się zgadza. Proszę bardzo. No, ja jakoś do tego będę musiał dojść, jak to zrobić. O, i coś źle zrobiłem. Invalid issuing city. Widzicie, czyli właśnie to, co mówiłem. Nie zgadza się miasto z tym wpisem tutaj, nie? Chyba że jakoś może tutaj mi się uda to zrobić. Spróbujmy na przykład tak. Nie, to nie działa. Czyli ja chyba to miasto muszę sprawdzać ręcznie. Niestety, dobra, ale tutaj... No dobra, nie będę sprawdzał tych miast, powiedzmy, że się zgadza, no zaufam wam. Tak jak mówię, dochodzi coraz więcej tych rzeczy, coraz więcej rzeczy muszę sprawdzać, więc to jest... Tutaj się nie zgadza płeć, to jest napisane male, a to jest... Judy to jest chyba kobieta, prawda? Dobra, Judy, nara. Judy Foster. Także jak widzicie, praca kontrolera ruchu granicznego nie jest w ogóle łatwa. O, to jakaś burdel mama. Ta, i dała mi wizytówkę, proszę. The Pink Vice. Mógłbym tam pójść sobie odwiedzić, tak, po pracy. <laughs> Masakra, dobra. <laughs> Co za giera. No dobra. Papers, please. Mail, dobra, to się wszystko zgadza. Zdjęcie się nie zgadza.
Miałem operację, tak. Chociaż może? No nie. Widzicie, musimy podejmować decyzję. Przesłuchujemy w ogóle, co tu się dzieje. Papers. O, co się dzieje? Fuck! Patrzcie, te pościgi, te wybuchy. Ktoś próbuje przekroczyć granicę. O nie, co on zrobi? Strzelaj! Oh no! Zabił. Oh fuck! Dobra, już to wszystko wiedziałem tak naprawdę, bo już byłem dalej, ale spoko. <laughs> Tak się kończy dzień drugi, był incydent na granicy. Zaatakowali nas terroryści jacyś albo niezadowoleni ludzie. Także nie najlepiej, tak się kończy dzień drugi. Terrorist strike at Grestin. Kurde, wy pewnie słyszycie pracę za moim oknem. Ja nie pomyślałem o tym, kurczę. Mam nadzieję, że nic nie było słychać. Dobra, słuchajcie, w każdym razie pokazałem wam, jak wygląda gra Papers, Please. Tak jak mówiłem, ona jest w tej chwili na Steam Greenlight. Na razie to jest jeszcze beta. Także tę betę możecie sobie spokojnie pobrać i sami przetestować, jak to jest być kontrolerem ruchu granicznego. No i co, słuchajcie, mam nadzieję, że materiał wam się podoba. Linki oczywiście do tej gry jeszcze umieszczę gdzieś tam w opisach. I co? Dziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!